Dzień dobry moi drodzy. Pierwszy etap hydrauliki w zasadzie skończony. Zostają jeszcze jakieś tam kosmetyczne rzeczy, ale tak naprawdę czas nas troszeczkę gonił, bo jutro mamy styrobeton, więc tak naprawdę już pod styrobeton 10 cm jest wszystko przygotowane. Więc co? Pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy garaż, tu będzie cała konsola i tutaj mamy główne podejście wody. Generalnie sytuacja tutaj się, tak jak już wcześniej wspominałem, zmieniła, bo mieliśmy aroty właśnie w tamtym miejscu pociągnięte do prądu, wody i tak dalej. Ja nie pamiętam, co się wtedy stało, że się pozmieniało i niestety arota nie zrobiliśmy tutaj i przejścia pod wodę, więc chłopaki mieli troszeczkę więcej roboty. Musieli tutaj wykuć chudziaka, przekopać się po prostu pod ławą i zrobić tak naprawdę to na nowo. Także co, będzie osobny licznik na ogród, osobny licznik na dom. Tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, zrobiliśmy sobie podejście ciepła, zimna woda do takiego brodzika dla psa, tak jak wspominałem wcześniej. Znaczy no nie tylko dla psa, na takie brudne rzeczy, więc z płytek sobie zrobimy taki brodzik. Mamy odejście kratki, a tutaj mamy wyjście na drugą stronę, na zawór zewnętrzny. Kratka w garażu także będzie w tym miejscu. Słuchajcie, tutaj wygląda to w ten sposób, ponieważ na początku w ogóle nie planowaliśmy tutaj żadnej wody i tak dalej, i tak dalej, żadnego odpływu. Natomiast to się zmieniło, urodziło się w trakcie. No i w zasadzie wyszło z tą kanalizą jak wyszło, jest wyżej, no ale spoko, styrobeton i potem trochę zabawy ze styropianem będzie, to wszystko przykryje, więc myślę, że nie będzie problemu. No i co? Idziemy dalej, słuchajcie. Tutaj mamy całe pomieszczenie gospodarcze i kotłownię, wszystko jest rozprowadzone. Brudna umywalka, <laughs> tak to nazywam. A jeszcze będzie też jedna zmiana, znowu zmiana, bo mówiłem, że rozdzielacz będzie tutaj, natomiast wszystko będzie przeniesione na drugą stronę, tutaj w to miejsce, bo tam się jednak rozdzielacz, wyszło trochę tych pętli i ten się rozdzielacz właśnie tam nie zmieści. Pralka i odpływ, woda i odpływ do suszarki, no i gaz, cały osprzęt będzie właśnie w tym miejscu. Także mamy ciepłą wodę, zimną wodę i cyrkulację. Robimy sobie cyrkulację, tak jak wspominałem wcześniej. Koszt tak naprawdę jest zerowy. Jeżeli chodzi o samą pompę cyrkulacyjną, no to będzie koszt tam 400 zł. No i tutaj się można też zastanowić, czy to jest opcja warta warta montażu, czy też nie. Nie wiem generalnie, czy na taki mały domek to jest aż tak potrzebne, natomiast my robimy, bo tak jak mówię, to jest koszt zerowy. Jeżeli nie będziemy chcieli korzystać, to po prostu korzystać nie będziemy. Natomiast spuszczanie zimnej wody byłoby tak samo kosztowne, jeżeli chodzi o eksploatację, będzie tak samo kosztowne pewnie jak cała ta pompa cyrkulacyjna miałaby chodzić. Zrobimy sobie pewnie jakiś tam zegar czasowy, żeby ta cyrkulacja się włączyła w odpowiednim czasie, czy na jakąś czujkę. Zobaczymy, jak to rozwiążemy. No i co? Woda idzie oczywiście tutaj do kuchni. Hop, zlew będzie w tym miejscu, tak jak mówiliśmy wcześniej. Mogłoby, znaczy od razu powiem, okno pewnie nie będzie się otwierać. Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w praniu. Natomiast okno najprawdopodobniej będzie się tylko uchylać. Zrobiliśmy to świadomie z tego względu, żeby mieć tutaj po prostu dużą przestrzeń blatu roboczego. Idąc dalej, słuchajcie, mamy małą łazienkę. No i co? Tutaj też jest wszystko gotowe pod umywalkę do lewej strony, odpływ, kibelek, odpowietrzenie, prysznic. No i tak to sobie, słuchajcie, idzie. Kolejna łazieneczka. Cyk. <clears throat> Umywalka, wanna, prysznic i woda do kibelka z odpowietrzeniem. Także co? Pierwszy etap tak naprawdę skończony, tam jeszcze jakieś kosmetyczne rzeczy. Dzień dobry, pora podsumować, słuchajcie, pierwszy etap hydrauliki, który jest już za nami. To, jak tutaj wyglądała cała instalacja, już widzieliście przed wylaniem styrobetonu. Natomiast co, no tutaj w zasadzie już jest prawie wszystko skończone. Brakuje tylko zaworu, bo hydraulik mówił, że przyszedł nie ten, zamówił nie ten, który być powinien. Tutaj oczywiście zaraz wleci styropian. Wodę, jak widzicie, mamy. Musimy zrobić teraz mapkę powykonawczą i wtedy dopiero wodociągi założą nam licznik. Cała konsola wleci w tym miejscu. Tutaj najprawdopodobniej też będzie stał uzdatniacz wody, o którym też już wspominałem. Więc tak jak widzicie, wszystko jest tutaj już gotowe. Pomieszczenie gospodarcze na razie, w sensie nasza kotłownia wygląda w ten sposób. Wszystko zaciągnięte goldbandem, czeka na montaż. Słuchajcie, Zuzia tutaj już sobie działa ze styropianem, wrzuca do środka. No i co? Mamy naszą kuchnię.
Idziemy dalej, słuchajcie. To już widzieliście, ale przejdźmy jeszcze raz. Zobaczycie, jak to już jest, żeby nie było potem żadnych dziwnych komentarzy. Zobaczycie sobie, jak to zostało wszystko wykonane. Oczywiście zaraz powiem Wam o cenie. Cena jest uzależniona od tego, ile było roboty i ile tych podejść trzeba było zrobić. Więc tak, mamy, słuchajcie, moi drodzy, dwa prysznice. Mamy dwa WC stelaże, dwa WC z odpowietrzeniem, mamy dwie umywalki, mamy wannę, do tego co my tutaj jeszcze mamy? W garażu mamy kratkę, kratkę mamy też w pomieszczeniu gospodarczym. W pomieszczeniu gospodarczym mamy pralkę, suszarkę, mamy zlew, oczywiście cała instalacja do kotła gazowego. No i co my tutaj jeszcze mamy? Aha, i nasz brodzik tutaj w garażu, plus oczywiście uzdatniacz wody, no i całe podłączenie i jeszcze cyrkulacja. Pierwszy etap, słuchajcie, hydrauliki wyszedł nas 8100 zł. To jest cena z materiałem, robota i materiał. Oczywiście też w komentarzu, znaczy w komentarzu, w opisie wrzucę Wam po prostu namiar do naszego hydraulika. Zobaczyliście sobie, poznaliście cenę, czy to dużo, czy to mało, znowu pozostawiam Wam. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać, to może z takiej usługi skorzystać. My póki co jesteśmy zadowoleni. Teraz będziemy lecieć z drugim etapem, czyli z naszą podłogówką, którą wykonuje też ta sama firma, ten sam hydraulik. Oczywiście tutaj tak samo mogłem wykonać wszystko sam, ale nie wykonałem, zleciłem, zapłaciłem i tak już ma być i będzie. Jeżeli chodzi o materiały, to z tego co widziałem, ten etap był na Gebericie robiony. Jak to tam wygląda z podłogówką, to wam powiem, bo nie pamiętam, wszystko miałem w każdym razie w wycenie. Kasę już znacie, cały zakres robót tak naprawdę poznaliście, więc myślę, że możemy zakończyć już ten materiał z pierwszym etapem hydrauliki. Do zobaczenia.